Otwieram podręczniki na stronie sto siedemdziesiątej. Zaczynamy od zadania trzeciego. Oblicz. No i słuchajcie, jak zwykle sobie tutaj liczymy na pieniądzach, czyli dopisujemy sobie mm, drugą cyfrę po przecinku, możemy dopisywać sobie zera. No i liczymy. Czyli tak, y, jesteśmy na minusie złoty siedemdziesiąt, czyli mamy długu złoty siedemdziesiąt, w portfelu mamy dziewięćdziesiąt groszy, bo jesteśmy tutaj na plusie, więc jak oddamy to, co mamy, to jeszcze będziemy mieli dług, czyli na minusie jeszcze będziemy osiemdziesiąt groszy. Czyli albo w ten sposób zapisujemy, albo bez tego zera. Yy, mamy osiemnaście złotych, jesteśmy tutaj na plusie, bo jak znak nie jest napisany, to oczywiście jest plus. Dochodzi nam dług dwadzieścia złotych i siedemdziesiąt groszy. Albo tak sobie tłumaczycie, albo zamieniacie sobie, bo plus i minus wiemy, że to jest minus. Może zapiszemy sobie tutaj jeszcze w ramach przypomnienia, z dwóch plusów wychodzi plus, plus z minusem albo minus z plusem to minus i dwa minusy dają plus. Jeżeli te dwa znaki są obok siebie, to wtedy tak możemy zastąpić. Ok, no czyli tak, mamy w portfelu osiemnaście złotych, długu mamy dwadzieścia złotych i siedemdziesiąt groszy, no to jak oddamy to, co mamy, no to nadal będziemy dłużni dwa siedemdziesiąt. Czyli albo z zerem, albo bez zera. Teraz tutaj. Albo znowu sobie tłumaczycie, że dług dwa siedemdziesiąt dokładamy do tego dług trzy sześćdziesiąt, albo po prostu znowu z dwóch y, znaków, które są obok siebie, plus z minusem, to jest minus. No i wtedy co mamy? Dług dwa siedemdziesiąt, dług trzy sześćdziesiąt. Po prostu skrótowy zapis w tym przypadku mamy. No to jeżeli tu jesteśmy dłużni, tu jesteśmy dłużni, to na pewno ten dług nam się jeszcze bardziej powiększa i łącznie jesteśmy dłużni sześć trzydzieści. Albo z zerem, albo bez zera. Teraz tutaj dwa minusy, jak są obok siebie, to można zamienić na plus. Czyli w tej sytuacji jesteśmy na minusie, czyli mamy dług trzy czterdzieści, w portfelu mamy złoty pięćdziesiąt, no to jak oddamy to, co mamy, no to jeszcze zostanie nam dług złoty dziewięćdziesiąt. Podpunkt B.
No to tutaj ułamki zwykłe. Przypominamy sobie, że jak dodajemy albo odejmujemy ułamki zwykłe, to potrzebujemy wspólnego mianownika. No to dla czwórki i dla dwójki wspólny mianownik to będzie cztery. Więc tutaj była czwórka, jest czwórka, czyli z mianownikiem nic się nie stało, więc z licznikiem też nie może nic się stać. W tym przypadku z dwójki zrobiła się czwórka, czyli mianownik został pomnożony przez dwa, więc licznik też musi zostać pomnożony przez dwa. jeden razy dwa to jest dwa. Ok, no i liczymy. Czyli mamy, słuchajcie, jedną czwartą na przykład ciasta. Jesteśmy dłużni dwie czwarte ciasta, czyli dwa kawałki z czterech. E, no to jak oddamy to, co mamy, to jeszcze będziemy dłużni, czyli na minusie jeden kawałek z czterech. Teraz tutaj znowu wspólny mianownik dla dwunastki i ósemki, czyli szukamy takiej liczby, która się podzieli i przez dwanaście, i przez osiem. Można pomnożyć te mianowniki, przypominam, albo można wziąć ten większy i sprawdzić najpierw ten większy mianownik, a potem jego wielokrotności, jeżeli on nie pasuje. Czyli tak, dwanaście no nie pasuje, wielokrotność dwunastki, czyli dwanaście razy dwa, no to dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery już nam pasuje. Czyli nasz wspólny mianownik to będzie dwadzieścia cztery. No i teraz patrzymy, co się stało. Z dwunastki zrobiła się dwudziestka czwórka, czyli mianownik został pomnożony przez dwa, no to licznik też musi zostać pomnożony przez dwa. siedem razy dwa, czternaście. Z ósemki zrobiła się dwudziestka czwórka, no to mianownik został pomnożony przez trzy, więc licznikiem też musimy to zrobić. trzy razy trzy, dziewięć. Mamy dług <clears throat> czternaście kawałków z dwudziestu czterech, a mamy dziewięć kawałków z dwudziestu czterech, to jak oddamy to, co mamy, to jeszcze zostanie nam dług pięć kawałków z dwudziestu czterech. Znowu wspólny mianownik dla piątki i dla dwójki. No to będzie dziesięć. I patrzymy, co się stało. Z piątki zrobiła się dziesiątka, czyli pomnożyliśmy przez dwa mianownik, no to licznik też musimy pomnożyć przez dwa. jeden razy dwa to dwa. Tutaj była dwójka, jest dziesiątka, czyli mianownik został pomnożony przez pięć, więc licznik też musimy pomnożyć przez pięć. jeden razy pięć to pięć. I teraz yy, mamy tak. Tu mamy dług trzy całe ciasta i dwa kawałki z dziesięciu. Tu mamy dług dwa całe ciasta i pięć kawałków z dziesięciu. No to łącznie mamy długu, czyli jesteśmy na minusie pięć całych ciast i siedem kawałków z dziesięciu.
I ostatni tutaj przykład. Dwa minusy dają plus. No to to będzie zwykłe dodawanie liczb mieszanych. Wspólny mianownik. Dla szóstki, dla dwunastki może być dwunastka. Bo szukamy takiej liczby, która się podzieli i przez sześć, i przez dwanaście. No to dwanaście pasuje. Była szóstka, jest dwunastka, czyli mianownik został pomnożony przez dwa, no to z licznikiem robimy to samo. jeden razy dwa to dwa. Tutaj mianownik się nie zmienił, czyli licznik też nie może się zmienić. No i teraz zwyczajnie dodajemy, tu mamy jedno ciasto i dwa kawałki z dwunastu, tu mamy dwa ciasta i jeden kawałek z dwunastu, czyli łącznie mamy trzy ciasta i trzy kawałki z dwunastu. Pamiętamy, że wynik musimy zapisać w najprostszej postaci, czyli jeżeli można coś skrócić, to skracamy. Tu możemy licznik i mianownik skrócić przez trzy, czyli dzielę sobie licznik i mianownik przez trzy. trzy podzielić przez trzy to jest jeden, a dwanaście podzielić przez trzy to cztery. Czyli wynik trzy całe i jedna czwarta. I podpunkt C. Tutaj mamy i ułamki zwykłe i dziesiętne. No dobra, no to może w pierwszym przypadku policzymy sobie na ułamkach dziesiętnych. No to może z boku zamienimy sobie cztery całe i dwie piąte. Chcę to zamienić na ułamek dziesiętny, czyli muszę doprowadzić do mianownika dziesięć, sto albo tysiąc, albo dziesięć tysięcy. No to piątkę bardzo łatwo doprowadzić do dziesiątki. Mianownik został pomnożony przez dwa, więc z licznikiem robimy dokładnie to samo. dwa razy dwa, cztery. Czyli to jest cztery całe i cztery dziesiąte w ułamku dziesiętnym wygląda w ten sposób. No to wracamy do naszego przykładu, czyli mamy trzy siedemdziesiąt, dopiszę sobie zero, odjąć cztery czterdzieści. No to trzy siedemdziesiąt wiadomo, że jest na plusie, no bo jeżeli liczba nie ma znaku, to znaczy, że jest na plusie. Ten plus można pisać, a nie trzeba. Czyli w portfelu mam trzy siedemdziesiąt. Jestem dłużna cztery czterdzieści. No to jak oddam to, co mam, no to jeszcze będę dłużna, ale teraz tylko siedemdziesiąt groszy. Czyli albo w ten sposób zapisujemy, albo bez tego zera. Teraz tutaj. Mm, tu może lepiej na ułamkach zwykłych. Ale robicie jak uważacie, jak Wam wygodnie. No to minus siedem ósmych zostawiamy. Plus z minusem daje nam minus. No i tutaj mamy siedem dziesiątych. Wspólny mianownik musi być. Dla ósemki, dla dziesiątki. Liczba, która podzieli się przez osiem i przez dziesięć, może być osiemdziesiąt, jak Wam wygodnie, bo przypominam, że jeżeli nie wiecie totalnie, jaki wybrać mianownik, to można pomnożyć po prostu te mianowniki i na pewno wyjdzie Wam liczba, która będzie podzielna i przez jeden mianownik, i przez drugi. No ale ja widzę, że może być czterdzieści, no to zrobię sobie mianownik czterdzieści.
Była ósemka, jest czterdziestka, czyli mianownik został tu pomnożony przez pięć. No to z licznikiem muszę zrobić to samo i też pomnożyć przez pięć. siedem razy pięć, trzydzieści pięć. Tutaj była dziesiątka, jest czterdziestka, czyli mianownik został pomnożony przez cztery, no to tutaj licznik też musi zostać pomnożony przez cztery. siedem razy cztery, dwadzieścia osiem. No i patrzymy, co nam wyszło. Tutaj mam dług trzydzieści pięć kawałków czterdziestu, mam kolejny dług dwadzieścia osiem kawałków czterdziestu, czyli łącznie mój dług wynosi sześćdziesiąt trzy czterdzieste. No i oczywiście wynik w najprostszej postaci przedstawiamy, czyli możemy tu jeszcze wyciągnąć całości, czyli to jest minus jedna cała, bo ile czterdziestek zmieści się w sześćdziesięciu trzech? Jedna czterdziestka i zostaną dwadzieścia trzy kawałki z czterdziestu. Kolejny przykład. O, tutaj może na ułamkach y, dziesiętnych. Dwa minusy dają plus i zamienię sobie jeden i trzy czwarte na ułamek y, dziesiętny. Myślę, że większość z was, z was już pamięta y, trzy czwarte, jak to było na ułamek dziesiętny. Y, czwórkę do dziesiątki nie doprowadzę, doprowadzę do setki. Mianownik pomnożyłam przez dwadzieścia pięć. No to licznik też muszę pomnożyć przez dwadzieścia pięć. trzy razy dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć. Czyli to będzie jeden i siedemdziesiąt pięć setnych. Czyli tak, jedna cała i cztery dziesiąte mogę sobie zero dopisać, żeby było złoty czterdzieści, dodać złoty siedemdziesiąt pięć. No to tu zwykłe dodawanie, to nam wyjdzie trzy piętnaście. I ostatni przykład. Ostatni przykład. Słuchajcie, szóstki nie doprowadzimy sobie do y, dziesiątki, ani setki, ani tysiąca. E, tu byśmy otrzymali, jakbyśmy chcieli zamienić na ułamek dziesiętny, byśmy otrzymali taki z nieskończonym rozwinięciem dziesiętnym, więc y, robimy tutaj na ułamkach zwykłych. Dwa minusy, już sobie napiszę, że to jest plus. E, czyli tak, minus dwie całe i jedna szósta dodać jedna cała i sześć dziesiątych. Wspólny mianownik dla szóstki i dla dziesiątki trzydzieści.
I patrzymy, co się stało. Była szóstka, jest trzydziestka, czyli mianownik został pomnożony przez pięć. No to z licznikiem muszę zrobić dokładnie to samo. jeden razy pięć to jest pięć. Tutaj była dziesiątka, jest trzydziestka, więc mianownik został pomnożony przez trzy, no to licznik też mnożę przez trzy, sześć razy trzy to osiemnaście. I teraz uwaga, słuchajcie, e, może Wam się tutaj myć, bo ja wiem, że tutaj dużo rzeczy jest. Najłatwiej chyba w tym przypadku zamienić sobie na ułamki niewłaściwe. Czyli minus trzydzieści razy dwa, sześćdziesiąt, dodać pięć, sześćdziesiąt pięć. Minus sześćdziesiąt pięć trzydziestych, dodać trzydzieści razy jeden, trzydzieści, dodać osiemnaście, czterdzieści osiem. Ok, czyli co? Jesteśmy na minusie, czyli jesteśmy dłużni sześćdziesiąt pięć kawałków. E, mamy czterdzieści osiem kawałków. No to jak oddamy to, co mamy, to jeszcze będziemy dłużni siedemnaście kawałków. siedemnaście trzydziestych. I przechodzimy do kolejnego zadania. Zadanie czwarte. Dla każdej z liczb znajdź liczbę o trzy i pół od niej większą. No to znowu będziemy sobie liczyli na pieniądzach, bo na pieniądzach najłatwiej. Dopiszę sobie tutaj zero. Yy, o trzy pięćdziesiąt większą, no czyli muszę do każdej liczby dodać trzy pięćdziesiąt. siedemdziesiąt pięć złotych dodać trzy pięćdziesiąt. To po prostu jest siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt. Z zerem albo bez zera. osiemnaście, teraz kolejna liczba. I mam zwiększyć ją o trzy pięćdziesiąt. osiemnaście dodać trzy pięćdziesiąt to będzie dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. zero, kolejną biorę. I też mam zwiększyć o trzy pięćdziesiąt, czyli po prostu trzy pięćdziesiąt. Teraz minus jeden dodać trzy pięćdziesiąt. Czyli co? Dług złotówka w portfelu trzy pięćdziesiąt. No to jak oddamy, no to zostanie nam w portfelu jeszcze dwa pięćdziesiąt. Słuchajcie, przypominam, że tutaj kolejność nie ma znaczenia. Jeżeli wy weźmiecie razem ze znakiem, wy możecie sobie przestawiać, bo dług złotówka w portfelu trzy pięćdziesiąt to jest to samo, co w portfelu trzy pięćdziesiąt dług złotówka. Zobaczcie, wy tak naprawdę to zrobiliście. Wy od trzech pięćdziesięciu odjęliście po prostu złotówkę i wychodzi i w tym, i w tym przypadku dwa pięćdziesiąt.
Ok, teraz minus osiem. Minus osiem i dodaję trzy pięćdziesiąt. Czyli dług mam osiem złotych, w portfelu mam trzy pięćdziesiąt. Jak oddam to, co mam, no to jeszcze zostanie mi tego długu ile? cztery pięćdziesiąt. I minus dziesięć dodać trzy pięćdziesiąt. Mam dług dziesięć złotych, w portfelu mam trzy pięćdziesiąt, więc jak oddam to, co mam, no to jeszcze dłużna będę sześć pięćdziesiąt. I podpunkt B. Dla każdej z liczb znajdź, znajdź liczbę o jeden, jedną drugą od niej mniejszą. Zamienimy sobie to na ułamek y, dziesiętny. No myślę, że pamiętacie, ile to jest, no ale dobra, wyprowadźmy sobie to. Yy, mianownik pomnożyłam przez pięć, więc licznik też. To jest po prostu półtora, jeden i pół. Półtora, czyli złoty pięćdziesiąt. Mam znaleźć liczbę o złoty pięćdziesiąt mniejszą, czyli tak, biorę pierwszą liczbę pięć, odjąć złoty pięćdziesiąt. No to to po prostu będzie trzy pięćdziesiąt. Albo z zerem, albo bez zera, jak Wam wygodnie. Kolejna liczba. Też sobie dopiszę zero, złoty pięćdziesiąt odjąć złoty pięćdziesiąt. No to zero. Kolejna liczba. zero odjąć złoty pięćdziesiąt. Czyli nie mam nic, a tutaj jest dług złoty pięćdziesiąt. No to nie mam jak oddać, no to cały czas mam ten dług złoty pięćdziesiąt. Minus dwa, minus złoty pięćdziesiąt. Dług dwa złote, dług złoty pięćdziesiąt, czyli razem mam długu trzy pięćdziesiąt. Z zerem albo bez zera. Minus pięć, minus złoty pięćdziesiąt, czyli dług pięć złotych, dług złoty pięćdziesiąt, no to razem mam długu, czyli na minusie jestem sześć pięćdziesiąt. Zadanie piąte. Spośród liczb podanych obok wybierz trzy liczby, których suma jest równa minus jeden. Czyli tak, mam wybrać trzy liczby, których suma, suma to jest wynik dodawania i tu mam mieć trzy liczby. I z tego ma mi wyjść minus jeden. I zatrzymajcie sobie filmik i spróbujcie najpierw samodzielnie to zrobić. Ok, no to co ja mogę tutaj wstawić? Minus dwa, minus jeden i dwie dziesiąte i plus dwa i dwie dziesiąte. Dwa znaki są obok siebie, to dla estetyki zapisu przypominam, że musimy wstawić tutaj nawias. No i przeliczmy sobie to, czy jest ok. Eee, dług dwa złote. Dochodzi mi dług złoty dwadzieścia.
Czyli tutaj mam dług trzy dwadzieścia. Albo tak, albo słuchajcie, no pamiętam, że plus z minusem daje minus. No to jak wolicie. Jeżeli Wam to myli, jak macie za dużo znaków, to sobie zamieniajcie. Czyli z tego mi wychodzi dług trzy dwadzieścia, tutaj w portfelu mam dwa dwadzieścia, no to jak oddam to, co mam, no to jeszcze zostaje mi dług złotówka, czyli wszystko się zgadza. Podpunkt B. Mamy wybrać dwie liczby, których różnica, czyli teraz odejmowanie dwóch liczb, ma wyjść pięć. I też spróbujcie samodzielnie, zatrzymajcie filmik. No to te liczby to trzy i trzy dziesiąte odjąć minus jeden i siedem dziesiątych. Znowu dwie, dwa znaki obok siebie, czyli muszę zrobić nawias. Przypominamy, że dwa minusy dają plus, czyli trzy trzydzieści dodać złoty siedemdziesiąt to na pewno wyjdzie pięć złotych. I podpunkt C. Dwie liczby, których różnica jest największa. Różnica, czyli odejmowanie dwie liczby i ma być jak największa. No to słuchajcie, jak największa, no to co na pewno? Na pewno musimy z tego odejmowania zrobić dodawanie, czyli na pewno tu musi być liczba na minusie. No a tu na plusie, jak największa, czyli trzy trzydzieści sobie wybieramy. Możemy sobie zero dopisać i teraz z dwóch minusów nam się zrobi plus, to którą tutaj się opłaca wziąć liczbę z tych, mm, z tych na minusie? No opłaca nam się wziąć dwójkę, bo wtedy będzie trzy trzydzieści dodać dwa złote, czyli to będzie pięć trzydzieści. Ok. I kolejne zadanie. Zadanie szóste. Oblicz sumę wszystkich liczb całkowitych większych od minus pięciu i mniejszych od czterech. Najlepiej sobie to na osi narysować. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, minus jeden, Minus dwa, minus trzy, minus cztery i minus pięć. I teraz tak, mają być całkowite, czyli tych pomiędzy, te pomiędzy w ogóle nie biorę pod uwagę, bo to są całkowite. Bez tych połówek, bez ćwiartek i tak dalej. I mają być, słuchajcie, większe od minus pięciu. Strzałka nam pokazuje, w którą stronę liczby rosną. E, czyli większe od minus pięciu są na prawo od minus pięciu. Czyli które? Minus cztery, minus pięć oczywiście nie, nie zaznaczamy, bo mają być większe od minus pięciu. Na minus pięć nie jest większe od minus pięciu. Minus trzy, minus dwa, minus jeden i tak dalej. Wszystkie te, które są na prawo. I jednocześnie mają być, słuchajcie, mniejsze od czterech, czyli do której liczby ja mogę to sobie zaznaczyć. Czy czwórkę też, czy nie? Mniejsze od czterech. Czyli na, na lewą stronę od liczby cztery. Czyli czwórka nie może być. Mają być mniejsze od czwórki. Czyli zaznaczyliśmy już wszystkie i teraz my mamy obliczyć sumę. Sumę tych liczb, czyli musimy je wszystkie do siebie dodać. No to minus cztery dodać minus trzy. Dwa znaki się pojawiły obok siebie, czyli robię nawias. Jak chcecie, to tutaj też możecie zrobić nawias, chociaż on jest yy, niepotrzebny, ale można. Minus jeden, dodać zero, dodać jeden, dodać dwa, dodać trzy i dodać cztery. No i słuchajcie, albo od razu liczycie, jak Wam tutaj wygodnie, albo jeszcze tu możecie sobie pozaznaczać, że plus z minusem daje minus, albo od razu policzyć. No bo tutaj dług cztery złote, dołączamy dług trzy złote, dołączamy dług dwa złote, dołączamy dług złotówkę. Albo tak, albo po prostu zwyczajnie w ten sposób. Czyli wtedy mamy dług cztery złote, dług trzy złote, dług dwa złote, skrótowy zapis, dług złotówka, plus zero, no to nic, w portfelu złotówka, w portfelu dwa złote, w portfelu trzy złote i w portfelu cztery złote. Albo sobie po kolei liczycie, albo ja sobie policzę w ten sposób, że najpierw zobaczę, ile mam długu. Czyli tak, dług cztery i dług trzy to jest dług siedem, i dług dwa, dług dziewięć, i dług jeden, dług dziesięć. Tu mam długu dziesięć złotych. zero mi nic tutaj nie wnosi, a tutaj w portfelu złotówka, w portfelu dwa, w portfelu trzy i w portfelu cztery. Y, nie, cztery nie. Do trójki sobie mówiliśmy. Tak, bez tej czwórki. Ok. Czyli w portfelu złotówka dwa i trzy, czyli w portfelu mamy sześć. No to co nam tutaj wyjdzie? Mogę napisać sobie plus sześć. Yy, dziesięć złotych długu mam.
i w portfelu mam sześć. No to jak oddam to, co mam, no to dług cztery mi jeszcze zostanie. Ok, słuchajcie, można w ten sposób, że liczyć yy, najpierw ile długu i ile macie w portfelu, a można tak, że jeżeli tutaj mam dług yy, złotówkę i złotówkę mam w portfelu, no to to mi się redukuje, to mi się to po prostu znika, no bo oddam tą złotówkę i tutaj nic nie ma. Tutaj dług dwa złote i dwa złote w portfelu, no to to też mi znika. Dług trzy złote i trzy złote mam w portfelu, to też zniknie. No i zostanie tylko dług cztery, no i plus zero, co mi nic nie wnosi. Ok, no i podpunkt B. Oblicz sumę wszystkich liczb całkowitych ujemnych większych od minus ośmiu. Większych od minus ośmiu, czyli w prawą stronę od minus ośmiu, czyli tak minus siedem, minus sześć, minus pięć, minus cztery, minus trzy, minus dwa, minus jeden. No i tu już nie, bo mają być całkowite ujemne. Większe od minus ośmiu, czyli na prawą stronę od minus ośmiu, czyli minus siedem, minus sześć, minus pięć, minus cztery, minus trzy, minus dwa, minus jeden. I znowu mamy obliczyć sumę. No czyli dodajemy minus siedem, dodać minus sześć, dwa znaki obok siebie, czyli robimy nawias, dodać minus pięć, dodać minus cztery, dodać minus trzy, dodać minus dwa i dodać minus jeden. Ok, i znowu, jeżeli komuś się myli, to może sobie pozamieniać tutaj, a my może od razu policzymy. Czyli tak, yy, albo po kolei liczycie, no albo jakimś yy, sprytnym sposobem, że na przykład dług siedem i dług trzy, to mam dług dziesięć. Tak mi łatwo. E, dług, słuchajcie, dług pięć, dług cztery i dług złotówka to też dług dziesięć. I tutaj mamy dług sześć i dług dwa, czyli dług osiem. Czyli mamy tak, dług dziesięć, dług dziesięć i dług osiem. Czyli razem tego długu mamy dwadzieścia osiem. I na razie to by było tyle.